Siemano, 1 maja Mattel wypuścił zestawy ze swojej nowej marki, czyli z marki Mattel Brick Shop. A nagrywam o tym dlatego, że te zestawy powstały we współpracy z marką Hot Wheels. Dzisiaj je wszystkie sobie omówimy, trochę tych zestawów wyszło, są one ogólnie w trzech różnych skalach, także każdy z nich wam pokażę. Koniecznie oglądajcie do końca, bo w jednym zestawie znajduje się naprawdę przekozacki model Hot Wheels. Ale tak właściwie to zacznijmy od samego brandu, no jest to Mattel Brick Shop, a część z was pewnie wie, że Mattel wcześniej również sprzedawał klocki, ale sprzedawali je oni pod inną marką, była to marka Mega Bloks. Tą markę Mega Bloks pewnie część z was widziała w jakichś sklepach, ona była normalnie dostępna w Polsce w zwykłych dużych marketach. Teraz stworzyli nowy brand, no i w sumie sam nie wiem, czy jest to taki rebranding po prostu tego Mega Bloks, czy może po prostu osobna marka. Tak do końca nie wiemy też, jakie inne zestawy pojawią się pod marką tą Brick Shop. Za dużo informacji nam tutaj Mattel nie dostarczył. Ja natomiast zauważyłem jedną różnicę: klocki z Brick Shop na każdym klocku mają logo Mattel, a klocki Mega na każdym klocku mają logo Mega. Z różnic to chyba tyle, możemy przejść sobie do zestawów. Aha, no i warto zaznaczyć, że klocki Mega oraz klocki te nowe, wszystkie one są kompatybilne oczywiście z LEGO. No i teraz możemy przejść do omawiania zestawów. Póki co pierwsza współpraca to jest właśnie z marką Hot Wheels i dostaliśmy modele aut aż w trzech skalach. Mam tutaj kompa dla ściągi, żeby w niczym się nie pomylić. No i skale, jakie dostaliśmy, tak naprawdę każda ma swoje nazewnictwo, zaczynając od skali 1:32. Ta skala nazywa się Hot Wheels Speed Series i to są po prostu te najmniejsze zestawy. No i te małe zestawy na Mattel Creations kosztują w preorderze 105 zł za zestaw. I z tego, co tutaj widzę, to te zestawy mają około 200-250 klocków. No i wydaje mi się, że ta mniejsza skala to jest po prostu konkurencja dla serii LEGO Speed Champions. Jeśli chodzi o klocki Mega, to też wychodziły takie zestawy po 200-300 klocków, więc jest to praktycznie, że to samo, ale jest jedna drobna różnica. Te nowe klocki mają dużo zmiennych felg i z tego, co Mattel pisze, te felgi są wykonane w całości z metalu, plus jeszcze te zestawy mają mieć naklejki, tak żeby każdy model można było sobie trochę spersonalizować pod siebie, czyli albo zostawiamy clean look, no albo po prostu dajemy na niego naklejki. No i tak samo jak w przypadku zestawów Mega, tak i w przypadku tych nowych klocków, do każdego zestawu dołączony jest Hot Wheels. Jeśli chodzi o jakość wykonania, wydaje mi się, że jest to coś w stylu zwykłych mainline'ów, kółka to zdecydowanie są plastiki, podwozie obstawiam, że też jest plastikowe. No i jeśli chodzi o te małe zestawy, to na start wleciały aż trzy zestawy. Pierwszy z nich to Cadillac Project GTP Hypercar. Wydaje mi się, że to jest fura, która jeździ w Le Mans. Mamy tutaj 236 klocków. Do zestawu dołączone jest aż 8 felg, więc możemy sobie wybrać, czy chcemy mieć po prostu kółka złote czy srebrne. W zestawie jest również Hot Wheels i wydaje mi się, że jest to totalnie nowy odlew. Nigdzie wcześniej tego nie widziałem. Na stronie Mattela możemy przeczytać jeszcze, że dołączona jest jakaś po prostu metalowa blaszka taka, która podpisuje ten model.
No i jeśli chodzi o tego Cadillaca, to tak naprawdę byłoby tyle. Jak widzicie, jest on dostępny w preorderze, ale zamówienia będą wysyłane najpewniej dopiero w grudniu tego roku, więc trochę na nie poczekamy. Kolejny model to Maserati MC20. Ilość klocków bardzo zbliżona do Cadillaca, bo tutaj mamy aż 250 klocków. No może nie aż, po prostu 250 klocków, no nie jest jakoś mega dużo. W zestawie praktycznie to samo, czyli znowu mamy tutaj 8 felg do wyboru. Czy chcemy mieć takie, które bardziej przypominają Hot Wheelsa, czy takie, które są po prostu bardziej realistyczne, wyglądają jak z prawdziwego tego Maserati MC20, a jedne wyglądają po prostu jak Real Riders z premek. Oczywiście w zestawie też są naklejki, więc możemy całą furę sobie poobklejać, albo clean look, albo cała poobklejana. No i akurat do tego zestawu dołączony jest całkiem fajny Hot Wheels, no bo jest to Maserati MC20 i to też wydaje mi się, że jest totalnie nowy odlew, nigdzie wcześniej to Maserati nie wyszło. Co do kółek na tym Maserati, wydaje mi się, że są plastikowe, tak to wygląda na renderze, ale jeśli chodzi o wzór, no to wyglądają po prostu jak Real Riders. Po prostu musimy zaczekać i zobaczymy, jakie kółka tak naprawdę są na tym modelu. Póki co nie jestem w stanie tego stwierdzić, a Mattel nigdzie w opisie też nie zaznaczył tego, czy to są Real Riders, czy zwykłe plastikowe. I jeśli chodzi o preorder z Mattel Creations, to mamy tylko te dwa zestawy, ale jeśli wejdziemy na stronę Mattela, taką zwykłą, nie Mattel Creations, to okazuje się, że wyszedł jeszcze trzeci zestaw, a jest to Custom Camaro z 68 roku. Fajne zielone malowanie, w tym zestawie mamy minimalnie więcej klocków, jest ich aż 289. Felgi albo mamy do wyboru chromowane, albo takie jak na tym mniejszym modelu w tle mamy jakieś takie po prostu pięcioramienne. Oczywiście do zestawu dołączony jest Hot Wheels, ale ten Hot Wheels istnieje już w zwykłych myjnikach, więc nie jest to dla nas nic nowego, więc z tych trzech zestawów moim zdaniem zdecydowanie najlepsze jest to Maserati MC20, bo po prostu ma w sobie jakiegoś nowego Hot Wheelsa. Jeśli chodzi o same klocki, no to moim zdaniem i tak Speed Champions wykonane są może troszeczkę lepiej. Ja po prostu lubię ten klimat LEGO. Podoba mi się to, że w każdym buildzie oni zostawiają troszeczkę tych klocków na wierzchu. Jak widać, Mattel poszedł taką polityką, że po prostu auto ma być full gładkie, ma idealnie przypominać po prostu model auta. No a LEGO jednak zawsze zostawia jakiś ten malutki taki smaczek w postaci tych, kurczę, nie wiem jak to się nazywa, stady? Te kropeczki takie, wiecie, od klocków. Zawsze troszeczkę tego gdzieś wystaje na modelu, tak żeby z daleka można było po prostu stwierdzić, że są to klocki, a nie jakiś taki po prostu, wiecie, zwykły model. Więc mi bardziej podoba się klimat LEGO, ale wydaje mi się, że te klocki od Mattela będą wykonane tak troszeczkę bardziej realistycznie. Kolejna skala nazywa się Hot Wheels Elite Series i jest to skala 1:16. I tu ponownie wyszły trzy zestawy, ale na Mattel Creations do preorderu dostępne są tylko dwa. Pierwszy z nich to Corvetta Grand Sport i tutaj wydaje mi się, że również to nie jest żaden nowy Hot Wheels w zestawie, on był, więc jakoś nie jaram się mega tym zestawem. Te zestawy już są zdecydowanie większe, tutaj mamy aż 918 klocków i ponownie jest to konkurencja po prostu dla modeli z serii LEGO. Wydaje mi się, że ostatnio wychodził Countach, to on też również ma coś około 800-900 klocków. Jedyne co, to te klocki od Mattela są chyba trochę tańsze, no i pewnie w polskich sklepach też będą po prostu tańsze od LEGO. Ale w tych zestawach 1.16, w przeciwieństwie do tych 1.32, Mattel w opisie chwali się, że Dekielki felg już są wykonane z metalu. W tych mniejszych chyba to jest nadal plastik, ale w tych większych one są metalowe, więc taki naprawdę fajny smaczek. Oprócz tego w tych większych już mamy działający układ kierowniczy, więc normalnie jak skręcamy kierą, to skręcają również kółka. No, oczywiście otwierają się drzwi, otwiera się macha, widzimy silnik. Niestety w silniku żadne tłoki nie chodzą, ani nic w tym stylu. Najlepszym smaczkiem chyba po prostu są metalowe dekielki kół, więc co, model bardzo przyjemny, ale moim zdaniem o wiele lepszy jest model Hondy NSX. No a tak właściwie to Acury NSX z 1990 roku. Sama Acura wygląda moim zdaniem naprawdę dobrze, szczególnie jak jest taka czerwona, clean look. Wygląda naprawdę git. Ilość klocków podobna, 876, również 8 sztuk dekielków do wyboru, albo takie srebrne, chromowane, pięcioramienne, albo felgi, które wyglądają jak TE37, sześcioramienne, złote. No i w tym modelu mega podoba mi się to, jak możemy go skustomować, bo przerobić go możemy na safety cara. Jest to moim zdaniem świetne nawiązanie po prostu do Hondy NSX, którą posiadał świętej pamięci projektant Ryu, który po prostu pracował w Mattelu właśnie jako projektant. No i on personalnie posiadał taką Hondę, ona wychodziła jako mainline w Hot Wheelsie, wychodził nawet świetny model RLC, który był właśnie repliką tej jego Hondy, więc to jest naprawdę moim zdaniem świetnym smaczkiem w tym secie. Co do modelu Hot Wheelsa, który jest tutaj dołączany, wydaje mi się, że jest to zwykły mainik, nic szalonego. A, jeszcze najważniejsze, bo wcześniej nie powiedziałem, te większe zestawy są po 255 zł plus dostawa. No obecnie dostawa od Mattela kosztuje 6 dyszek, ale jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że te sety po prostu pojawią się u nas w Polsce w zwykłych marketach. No i trzeci model z tej skali, on znowu nie jest dostępny na Mattel Creations, dopiero jak się wejdzie na stronę Mattela, to pokazuje, gdzie można go kupić. Oczywiście w Stanach już mogą go sobie zamówić przez neta, po prostu na Targecie albo w sklepach chyba tego jeszcze nie ma, bo nadal jest to preorder, ale pewnie u nich będzie normalnie. A ten model to Custom Chevy Pickup z 1962. Model Hot Wheels, który tutaj mamy dołączany, to ponownie nie jest nic nowego, ten model w gamie Hot Wheels już istnieje. Sam zestaw posiada 858 klocków i w jaki sposób możemy go tutaj przerobić? Możemy zmienić mu troszeczkę maskę, tak żeby było widać wystający przez nią silnik. Fajnym smaczkiem na pewno jest to, że jest po prostu ta deska surfingowa dołożona. Klasycznie po prostu dwa rodzaje felg do wyboru. Także fajny smaczek z tym, że można sobie tak robić, kustomizować te modele. No ale nie jest to nic nowego. Lego wcześniej już to robiło. Ja mam bardzo fajny zestaw Porsche, który można zbudować jako turbo albo jako targę, więc Lego również robi takie ciekawe smaczki. No i moi drodzy, creme de la creme, moim zdaniem najlepszy zdecydowanie zestaw. Jest to zestaw w skali 1:12. Hot Wheels nazwał go tutaj po prostu jako Hot Wheels Premium Series, czyli taki można powiedzieć, że zestaw premium. Póki co wyszedł tylko i wyłącznie jeden zestaw. Jest on dostępny do preorderu przez Mattel Creations. Jego cena to 610 zł. Całkiem sporo, ale w porównaniu do Lego to chyba i tak jest troszeczkę taniej. A ten zestaw to Mercedes-Benz 300 SL. No moim zdaniem model wygląda naprawdę kozacko i jest naprawdę spory, bo on klocków posiada aż 1600. Znaczy nie w sumie klocków, tylko elementów chyba 1600, bo wydaje mi się, że oni liczą tutaj wszystko, czyli nawet autko, które jest dołożone, te wymienne kołpaki i tak dalej, i tak dalej.
No ale 1600 jest to naprawdę już sporo. No i ten zestaw jest naprawdę dokokszony, mamy tutaj dużo rzeczy. Sam 300 SL możemy go zostawić albo w takim clean looku. No i wszystkie felgi, które mamy do wyboru, są metalowe. Oprócz tego widzę, że w zestawie dołożone są jakieś naklejki, więc opcjonalnie można sobie dołożyć tutaj trochę naklejek. Ale to, co dla mnie jest najważniejsze, moi drodzy, do tego zestawu dołączony jest naprawdę świetny model Hot Wheels, czyli właśnie Mercedes 300 SL. Na odwrocie tego opakowania widać, że do modelu dołączona będzie gablotka, co naprawdę jest na ogromny plus. No i na pierwszy rzut oka od razu możemy zobaczyć, że model ma tak, kółka Real Riders i kto siedzi w temacie Hot Wheels, ten od razu to zauważy, że ten model to najprawdopodobniej jest ten sam odlew, który był właśnie w RLC-kach, to ten sam odlew, który powstał jako Bape, czy chociażby kiedyś wyszło ekskluzywne tylko i wyłącznie 50 sztuk ze współpracy z marką IWC, czyli marką, która robi zegarki do Mercedesów. Więc co, no odlew jest naprawdę, naprawdę świetny. Ja jak to zobaczyłem, to od razu stwierdziłem, że powinę sobie i tak zamówiłem to już w preorderze. Po prostu bałem się, że może się to wyprzedać czy coś, mimo że jest to preorder, najpewniej będzie to w sklepach, ale moim zdaniem lepiej dmuchać na zimne i po prostu, no nie mogę odpuścić takiej okazji. Świetny 300 SL-ek, 610 zł trochę boli, no ale jakoś tam to przeboleję, kurczę, no do zestawu mamy klocki, a Hot Wheels tak naprawdę w sumie jest gratis. No i też jestem ciekaw, czy akurat ten duży zestaw normalnie trafi do sklepów. Obstawiam, że tak, wolałbym, żeby nie, bo kurczę, ten odlew 300 SL jest serio świetny i szkoda, jeśli miałoby go wyjść, nie wiem, tam 100 tysięcy. Fajnie, gdyby był trochę bardziej limitowany, troszeczkę bardziej ekskluzywny. No jednak my, kolekcjonerzy, lubimy zbierać rzeczy, które są po prostu rzadkie i niedostępne. Fajnie mieć w kolekcji jakieś rzadkie modele. Jest tylko i wyłącznie jedna rzecz, która minimalnie mnie martwi, bo tutaj w opisie mamy napisane, gdzie to jest napisane? No i tutaj jest napisane, że autko, które jest w zestawie, dostępne jest najpierw w zestawach Mattel Brick Shop. I teraz jak to rozumieć? Czy ten 300 SL wyjdzie, nie wiem, później po prostu na karcie do kupienia, może w gablotce jako RLC? Mega ciężko jest to zrozumieć. Tego RLC to w sumie tak nie obstawiam do końca, no bo widać, że to autko nie ma spektry, ale może będzie jakieś wydanie tego 300 SL-a? Znając Mattela, a ostatnio naprawdę starają się nas oskubać z pieniędzy jak tylko mogą, może będą tacy greedy, że wypuszczą ten model jeszcze. Trzymam kciuki, żeby go nie wypuścili i żeby został tylko i wyłącznie w tym secie. No i co? Jestem ciekaw waszych opinii, co myślicie o tych klockach, czy wam się podobają, czy nie, czy jednak Lego lepsze, czy po prostu spróbujecie, zaryzykujecie i kupicie sobie taki zestawik na testa. Ja osobiście nadal jestem Team Lego, ale na testa wezmę, muszę przyznać, że skusiłem się tylko i wyłącznie dla tego 300 SL-a, no bo wcześniej widziałem już po prostu te klocki mega i totalnie mnie nie interesowały, nawet mimo tego, że dodawane tam były jakieś Hot Wheelsy, no jednak zawsze, kurczę, to Lego po prostu on top, nie? Ale tutaj, tak jak mówię, dałem szansę, zobaczymy, jak to będzie. Klocki przyjdą w grudniu, więc pewnie wrzucę od razu materiał na główny kanał. Złożymy sobie te klocki i zobaczymy, jak wygląda ten śliczny Mercedesik 300 SL.